Dobra, słuchajcie, <clears throat> bo w ostatniej części wspomniałem e, o tej dziupli u flagi i chciałem wam opowiedzieć o tym szyberdachu w tym Taro. Może to kogoś zainteresuje. Minęły już te dwa tygodnie, chłopaki wrócili z Polski, zadowoleni i tak dalej. No i przyjechał taki Hołek. E, przezwaliśmy go Hołek, bo on tą fiestą, kurde, w zakręty wchodził jak Hołowczyc i dostał ksywę Hołek. Hołek był spod Gniezna, także można powiedzieć tutaj blisk, najbliżej mnie, bo oni wszyscy z Rzeszowa, tam z Podkarpacia i tak dalej. Także my tu można powiedzieć ziomki, najbli-, najbliżsi aby... E, no i tak się z nim zakumplowałem, można powiedzieć. On był chyba tak już pod pięćdziesiąt wtedy, taki już łysiejący e, gościu. E, trochę mnie czasami wkurzał, bo ja tam byłem młody. E, w karty graliśmy wieczorami, to mnie tam trochę wkurzał. E, ja mu nie, ja mu nie byłem dłużny. Tam się boksowaliśmy czasami. Też go miło wspominam. No i była kiedyś taka sobota, wolna, ciepełko. Koło dwadzieścia pięć stopni. I Flaga miał tego Volkswagena Taro. To jest dwuosobowe auto. E, z paką z tyłu, pick-up. No i mówi: chłopaki, słuchajcie, kupiłem tam, byłem na szrocie, kupiłem taki szyberdach, bo w tym aucie nie idzie wyrobić, tam nie ma klimy. Jak jadę autostradą i mam e, otwarte szyby, to mi dudni, a jak zamknę, to mam za gorąco i w ogóle tym autem nie idzie jeździć. No i znalazł szyberdach e, od takiego właśnie pick-upa, bo tamten dach był krótki i to nie mógł być szyberdach odsuwany, bo on nie miałby się gdzie odsunąć. To był taki szyberdach, że on tylko jakby się otwierał, e, uchylał się do góry i że, <clears throat> że powstawała szczelina, że w czasie jazdy jakby to ciepłe powietrze uciekało z kabiny. No i nikt się tego nie chciał podjąć i e, wyznaczył Flaga, że ja z Hołkiem mam to zrobić, a on gdzieś tam jedzie, nie? Aha, co ciekawe, e, Flaga był bez szacha, bo on wiedział, że jak będziemy e, tą blachę ciąć na tym dachu e, szlifierką kątową, flexem, no to e, popalimy lakier i tak dalej, iskry i w ogóle. I był na tyle cwany, <clears throat> że gdzieś od kogoś pożyczył elektryczne nożyce do blachy. To taka ciekawostka. E, no ale trzeba było ten dach w którymś miejscu zacząć, żeby się dostać do środka. No wiadomo, szyberdach jest duży, dlatego na środku wywierciliśmy otwory, tam się dostaliśmy jakby tymi nożycami, no i dojechaliśmy. No ale teraz tak, pierwsza rzecz.
Mamy szyberdach od innego auta. I teraz podejrzewamy, że jak zmierzyliśmy ten szyberdach, no to wiemy, że otwór musi być delikatnie mniejszy, żeby to spasować, żeby to na gumie i tak dalej, tam woda nie ciekła e, i w ogóle. No i trzeba narysować na tym dachu, wytrasować sobie, wyciąć ten, ten e, otwór. My tego nigdy nie robiliśmy, no ale na logika, no. Ołówkiem rysujesz, tam nie da rady, no flamastrów nie mieliśmy, długopisa nie widać. No to ja do Hołka mówię, słuchaj, weźmiemy, nakleimy e, taśmę papierową budowlaną w tych miejscach, gdzie ma być rysowane. Nakleiliśmy taką mocną papierową taśmę. Mówię, na tej taśmie ołóweczkiem sobie wyznaczymy. No dobra, fajny pomysł. No i położyliśmy ten szyberdach na, najpierw na tym dachu. Wykleiliśmy tą taśmą w tych miejscach, gdzie, gdzie mieliśmy e, trasować. No i pomału zabieramy się za e, dostanie się do, do środka, czyli wyci-, wycięliśmy e, otwór na środku tego wytrasowanego miejsca. Wkładamy te nożyce. Już mieliśmy tam wszystko ładnie wyrysowane, obliczone. No i Hołek tnie, nie? No bo on starszy, bystrzejszy, ja tam dziewiętnaście lat, to coś tam mu pomagałem, ale tak bardziej się przyglądałem. Mój pomysł był z tą taśmą, no to tak mu trochę tam podpowiedziałem. No i wyciął ten otwór. Wyciął otwór, tą podsufitkę usunęliśmy. Włożyliśmy ten, chyba tam podsufitki nie było, bo to było auto takie, e, auto, no pick-up taki do wożenia różnych tam, e, budowlany samochód, no to on chyba tam podsufitki nie miał, ma chyba gołą blachę, już teraz nie pamiętam. Wkładamy ten szyberdach i słuchajcie, co się stało. Hołek wyciął za dużą dziurę. <laughs> Bo były dwie kreski na tej taśmie narysowane. Pierwsza kreska miała wyznaczać środek dachu, tak jak odrysowaliśmy ten szyberdach. Druga kreska była troszeczkę jakby do środka, że na, na tym miała się guma opierać i miał się na tym szyberdach trzymać. A Hołek nie wiem dlaczego nie ciął ani po jednej, ani po drugiej kresce, tylko ciął jakby między tymi dwoma kreskami w środku. Włożyliśmy ten szyberdach, ale ten szyberdach się trzymał dookoła tylko chyba albo milimetr, albo dwa. Nie wpadł do środka, tylko że on powinien chyba mieć pół centymetra w gumie siedzieć z każdej strony, czy nawet centymetr. A on <laughs> siedział dwa milimetry. Eee, no i żeby flaga tego nie widział, to szybko to zamontowaliśmy, szybko to złożyliśmy.
E, I to auto było białe, pamiętam, a my robiliśmy wtedy chyba dwie łazienki. E, I już wtedy umiałem robić silikon. No naprawdę umiałem, bo mnie Flaga uczył e, i umiałem kłaść silikon. To, co w Polsce jeszcze ludzie palcem ściągali i tak dalej, no to ja już robiłem ten silikon takimi specjalnymi kostkami i umiałem to bardzo dobrze zrobić. No to mówię do Hołka, mówię, zrobimy białym silikonem tak ładnie dookoła, tą kosteczką zaciągniemy, nie będzie śladu, nie będzie widać, nie? No i tak zrobiliśmy. Przyjął Flaga, Flaga tylko tak wszedł na próg od auta, o fajnie, super, tu tego od dołu, no elegancko, otwiera się, otwiera się, spoko, nie? No i tak zostało. No i wyobraźcie sobie, e, że minął chyba tydzień czy dwa, bo on tym Taro w ogóle nie jeździł, to, to auto stało w krzakach, on bardzo rzadko go odpalał i prawie nim nie jeździł. I minęło chyba dwa tygodnie, e, ja już musiałem do Polski wracać, już mnie tam nie było. I ta historia e, do mnie dotarła od Hołka po kilku latach. Ja w ogóle o tym nie wiedziałem, co się zdarzyło. A zdarzyło się to, że Flaga postanowił e, pojechać po zagęszczarkę e, do jakiegoś miasteczka niedaleko i pojechał tym Taro. Bo ta zagęszczarka trzystukilowa, tam wózkiem widłowym mieli z tyłu to na pakę wrzucić i miał wrócić, bo tam jakąś robotę robili, gdzie mieli zagęścić grunt. No i <laughs> Flaga jedzie po tą zagęszczarkę, zapierdziela tam te kurde sto dwadzieścia, sto trzydzieści na autobanie w Niemczech i mu wyleciał szyberdach. <laughs> Wypadł mu przy tej prędkości, wyssało mu ten szyberdach i ten cały szyberdach, nie wiem, czy spadł mu na pakę z tyłu w tym pick-upie, czy roztrzaskał się na asfalcie, tego nie wiem. Ale po prostu moja wyobraźnia podpowiada mi, że musiało to mega zajebiście wyglądać, nie? Na razie.